Cześć, z tej strony Kojot, a ze mną jest...
HoodedDJ.
Dzisiaj mm, chciałbym Wam przedstawić najnowszą gazetkę Brawo Sport. Jest to mm, numer dwudziesty z roku dwa tysiące czternastego. Cena, jak zawsze, trzy pięćdziesiąt. Otworzymy i zobaczymy, co się trafi. Uch. Mm. Otworzymy. Um. Dobra.
Zobaczymy teraz, co się znajduje. Oczywiście gazetka.
Mamy czas, czasopismo.
Polska mistrzem świata. Nieważne.
<laughs> Dobra. Um, karta limitowana. Um, Michała Żyro.
Dobra karta, no. Czy jeszcze ja, ja pierwszy raz widzę tą edycję, więc według mnie nawet dobra.
Um, mamy tutaj... Y, <laughs> nie wiem, jak, on, jak to przeczytać.
E, ja, ja przeczytam. Ger, Gergo Loverenc Giorgio Lewontoris, czegoś tak.
Giorgio.
I przepraszamy, jeżeli się pomylimy w wymowie, to przepraszamy. To nie nasza wina.
Właśnie. I oprócz tego dostajemy, przepraszam, dostajemy saszetkę, jakaś taka gruba. Mm, no to właśnie.
To może oznaczać, że będzie więcej kart.
Dobra, gazetkę sunę. Mm, dobra, no to otwieramy. Yy, dobra, niech, yy, niech mój kolega otworzy, a ja pokażę, jakie my tu mamy karty. Dobra. Yy,
I to było to, to pudełko.
yy, mamy tutaj zawodnika Jagiellonii Białystok, yy, zawodnika G K S Bełchatów i jest to Kamil Późniak. Yy, mamy zawodnika Cracovii.
Wisły.
Maciej, yy, <laughs> mamy zawodnika yy, Krak- Wisły yy, Macieja Jankowskiego, yy, gościa z ruchu Chorzów, który się nazywa Łukasz S, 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 Surm, Surma.
Ruch. Sucho. Suchowski.
O, jako karta mm, wartościowa mamy, hmm, kto to jest?
Nieważne.
Aha, gwiazda z Górnika Zabrze, a jest to Maciej Małkowski.
Maciej, Maciej Małkowski.
Mm. I to sobie postawię.
E, a jako karta wartościowa jest mm, ulubieniec fanów i jest to Marcin Robniak.
Marcin Robak. Robak.
<laughs> Dobra. Um,
Jest z Pogoni.
Pogoni Szczecin.
Pogoni Szczecin, no właśnie.
Czyli dostaliśmy cztery karty bazowe, dwie karty wartościowe i dwie karty limitowane, gazetkę. Za cenę trzy pięćdziesiąt. Polecam.
Magda Gessler.
Kojot.
Oraz HoodedD J. Taka Magda Gessler.
Dzięki.
Cześć!